Cześć kochani, wracam do Was po wakacyjnej przerwie i mega się jaram. Jak widzicie, jak mnie znacie, zrobiłam remont w pokoju, odpoczęłam sobie trochę, no ale przez ostatni tydzień dostałam <laughs> kilkanaście wiadomości, że coś się ze mną dzieje, gdzie ja jestem, czy wszystko w porządku i stwierdziłam dzisiaj, że czas wrócić do gadania o naszych tematach jedzeniowych i nie tylko. I tak właśnie, wstałam z takim ogromnym entuzjazmem i stwierdziłam, że czas ogłosić kolejny kurs grupowy, o którym opowiem pod koniec tego filmiku. Już dałam znać na Instagramie i tak dalej, no i zaczęły się sypać pytania, czy to dla mnie i tak dalej, i tak dalej. Jedno pytanie było naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, aż się <laughs> zaśmiałam, bo właśnie jedna dziewczyna, tak obserwatorka, zapytała mnie, znaczy napisała mi tak, że w sumie chciałaby dołączyć, ale się ciągle waha, no bo ma nadwagę, waga jej ciągle rośnie, już ma insulinooporność, jakieś problemy, no ale w sumie główną zasadą wyjścia z zaburzeń odżywiania jest przestanie kombinowania z jedzeniem. No i co ona ma na to? Co ona ma z tym zrobić, tak? I po prostu zaśmiałam się, ponieważ <laughs> wiem, jak myślicie, tak? Wiem, jak sama myślałam, kiedy byłam w zaburzeniach odżywiania. A więc myślałam, że kombinowanie z jedzeniem sprawi, że schudnę. I jeżeli wyjdę z zaburzeń odżywiania, no to tak naprawdę poddam się, tak, i już nigdy nie schudnę, a muszę schudnąć. Oczywiście moja waga była w normie, tak, ale po prostu tutaj miałam, wiecie, filtry różne, przez które widziałam siebie w lustrze i nakładzione do głowy różne jakieś głupie standardy. Chociaż bywały czasy, że faktycznie było mnie za dużo, tak? No bo kombinowałam z jedzeniem. No ale właśnie myślałam, że jak przestanę kombinować, no to przytyję, tak? To nie schudnę. I chciałabym właśnie Wam obalić ten mit, bo słuchajcie, kiedy przybrałyście na wadze? Nie? Mówię tutaj o osobach, które się objadają kompulsywnie, które są uwięzione w kole diet, które po prostu próbują kompensować swoje ataki objadania się, tak? A ta kompensacja prowadzi do kolejnego głodu, który prowadzi do objadania się, który prowadzi do kompensacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I 3 lata później macie 10 kilo na plusie, tak? Jak nie więcej.
Nie? Więc właśnie tak wygląda ten schemat. I on powstał dlatego, że właśnie zaczęłyście kombinować z jedzeniem. Tak? Czy zaczęliście, bo faceci też mają takie problemy. Nie dlatego, że nie wiem, nie przytyliście dlatego, że nie wiem, z nieba wam spadło. Nie? No dobra, są różne przypadki, niektóre osoby były bardzo źle karmione w dzieciństwie, słodyczami i tak dalej, okej, nie jest to nasza wina, tak? Ale jak przytyłyśmy, nie? No powiedzmy, jadłyśmy nie za dobrze, nie zwracałyśmy uwagi na to, jak jemy, jadłyśmy niezdrowe rzeczy, słodycze, tak? Ja o tym pisałam też wielokrotnie, że jak się je takie śmieciowe jedzenie, no to organizm gdzieś, no, chce wszystkie składniki odżywcze, ale ponieważ nie ma ich w śmieciowym jedzeniu, więc domaga się więcej jedzenia, tak, żeby sobie po prostu te składniki odżywcze no, wykorzystać, nie? Więc tak często jest, że w ten sposób wpadamy w nadwagę, czy nawet otyłość, jakieś właśnie problemy z insulinoopornością. No i zamiast właśnie wrócić do zdrowego rozsądku i jeść no, w miarę zdrowo, tak wyciąć to jedzenie nieprzetworzone, co by tak naprawdę już pomogło, zaczęłyśmy kombinować. Nie? Przyszłyśmy na bardzo restrykcyjną dietę, która może coś dała na początku, ale potem waga stanęła, więc dieta stała się jeszcze bardziej restrykcyjna, albo po prostu nie chciało nam się czekać na efekty, więc przyszłyśmy na głodówkę. Potem organizm, który był wygłodzony, zaczął domagać się kalorii, zaczął powodować napady na jedzenie, tak, no i zaczęłyśmy to kompensować. Mówiłam o tym wielokrotnie, tak, co właśnie spowodowało kolejne napady. No i po prostu taki jest efekt tych kombinacji, nie? Więc co zrobić, żeby schudnąć, żeby wrócić do normalności, żeby wrócić do siebie? No, przestać kombinować, nie? No to jest logiczne. Jeżeli zrobiłaś taką i taką czynność i ona dała taki efekt, że masz zaburzenia odżywiania i nadwagę, tak, czy nawet otyłość, no to żeby osiągnąć inny efekt, <laughs> musisz zrobić coś innego. Jak będziesz robić dalej to samo, no to będziesz miała taki sam efekt, nie? Więc najlepszym gwarantem tego, że wrócisz do swojej normalnej wagi, jest po pierwsze zaprzestanie kombinowania z jedzeniem. Tak? To musi być po prostu, to jest podstawa. Nie? Nic nie osiągniesz, jeżeli będziesz z nim kombinować. Nie? I tak jak mówiłam we wcześniejszych filmikach, Przestajesz kombinować z jedzeniem i jesz trochę mniej. Trochę mniej, nie 1000 kalorii mniej, nie 500 kalorii mniej, trochę mniej. Tak? Wystarczy, jak sobie darujesz jedną kanapkę, nie? Czy jednego pączka, którego byś normalnie zjadła do kawy. Nie? I możesz sobie zjeść drugiego pączka potem, ale nie dwa pączki dziennie. Nie? Wystarczy jeść trochę mniej. Tak? Ale właśnie trzeba sobie najpierw poukładać w głowie. Nie? To będzie ta podstawa. Więc do tego Cię zachęcam. I pomyśl właśnie o tym inaczej. Bo wiesz, te napady, które masz, tak? To, że objadasz się bez kontroli, to, że pragniesz cukru, tłustych rzeczy, słodyczy, przetworzonych, no to nie bierze się z nieba. Nie? To jest właśnie wołanie Twojego ciała, które jest niedożywione, które jest zmęczone tymi wszystkimi dietami, wyczerpane, tak na każdym poziomie i po prostu jakby to jest objaw tego, co Ty robisz, a nie jakaś, nie wiem, złośliwość, tak? Czy, nie wiem, wada Twojego charakteru, czy jakaś słabość, nie? Więc zastanów się i posłuchaj tych napadów. One Ci mówią, że nie tędy droga, <laughs> nie? Więc jeżeli dalej idziesz drogą, która jest, no, nie tędy, no to dojdziesz nadal donikąd, nie? No właśnie. Opowiem Ci teraz o moim kursie, tak, który już robiłam w kwietniu. To jest kurs grupowy. Będziemy się spotykać na Telegramie. Poprzednia edycja była ogromnym sukcesem. Tak, wszystkie dziewczyny, które naprawdę się przyłożyły do tego i były na spotkaniach i rozmawiały ze mną, osiągnęły swój cel. Tak, więc to naprawdę było super. I co? Przez miesiąc będziemy intensywnie pracować codziennie od poniedziałku do piątku w trzech jakby wariantach. Tak, po pierwsze będziemy miały grupę wsparcia na Telegramie. Telegram to jest coś takiego jak WhatsApp, jeżeli nie znasz, ale ma więcej opcji i lepszą gdzieś tam politykę prywatności. Więc będzie grupa zbiorcza, tak, wszystkich dziewczyn, gdzie będziemy rozmawiać, dzielić się doświadczeniami. Ja tam będę wrzucać codziennie krótkie filmiki, materiały. Też no, nie będę Was tym, nie wiem, jakoś specjalnie zarzucać, ale po prostu będzie tego tyle, żeby to przerobić, tak, mając dom, dzieci, rodzinę, czy nie wiem, szkołę, studia, więc się nie martwcie. No i będzie dyskusja, nie? Która będzie, no tak naprawdę, no, czy będziecie tam dużo się udzielać, czy mało, to będzie waszej gestii. Do tego będziemy rozmawiać prywatnie, ja i Ty, na prywatnym kanale, na Instagramie, no, znaczy na Telegramie, tak jakbyśmy do siebie pisały po prostu wiadomości. Ja Ci się będę dużo nagrywać w odpowiedzi na Twoje pytania, więc jakby to po prostu będzie taki nasz prywatny, bliski kontakt. No i trzecia rzecz, będziemy się raz w tygodniu spotykać grupowo na live'a.
dyskutować, uczyć, odpowiadać na pytania. Zobaczymy, co tam po prostu będzie się pojawiać. Live też będzie nagrany, zapisany, więc się nie musicie martwić, że gdzieś to zniknie. No i tak to będzie wyglądać, nie? 4 tygodnie naprawdę bardzo bliskiej, intensywnej pracy ze mną i naprawdę w bardzo dobrej cenie, tak? Bo tak jak wiecie, mój mentoring jest no, inwestycją dla wielu osób na pewno, jest warty swojej ceny. Jeżeli nie wierzysz, zerknij na świadectwa, tak, dziewczyn, które opowiadają, jak to podczas kilku sesji wyszły z bulimii, anoreksji, tak, czy w ciągu jednej sesji czasami, więc na pewno jest to warte. Ale właśnie raz na pół roku robię taki alternatywny kurs, gdzie grupowo, no w tej niższej cenie można osiągnąć też naprawdę super efekty, nie? Więc jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany, napisz do mnie na ania@wilczoglodna.pl lub zostaw mi komentarz tutaj pod tym filmikiem. Aha, zaczynamy 4 września, tak, w poniedziałek i kończymy 2 października, nie? No dobra, więc to tyle. I co? Wakacje się kończą, więc będę tutaj się pojawiać częściej, może nawet regularnie, tak? Trzeba się wziąć do roboty trochę. I czekam na Wasze pytania, wiadomości i oczywiście na Wasze uczestnictwo w kursie. Trzymajcie się, buziaczki. <laughs> Pa, pa!